Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Finlandii i bitwę jadę o wygraną do zadania specjalnego na 50%, czyli niedużo. Jeśli tylko drużynowi się postarają, to tą bitwę wygramy. Zaczynam sobie klasycznie i chcę się dostać jak najszybciej na przełęcz, tam popróbować coś zrobić. Dopóki czerwoni nie zjadą z górki, nie zajmą pozycji, trzeba się dostać właśnie w to miejsce przed nimi. No i z kolei tak się ustawić, żeby to oni nie mieli łatwo. Na szczęście dla mnie nie bardzo garną się, żeby zjechać z górki. Dzięki temu ja mogę wjechać sobie na środek i tam na nich polować. Tu podświetlony T34-85 przez chwilę tylko. No i ta moja pozycja w tym momencie nie jest za szczęśliwa, bo sam jestem wystawiony bardzo mocno na strzały. Tutaj jest obniżone ta górka, też można tam próbować postrzelać. No i w tej chwili już widać T34-85 w ilości sztuk dwóch. Pierwszy strzał nieudany, ale po poprawce pierwszy teciak rozwalony, wyjechał drugi. Czekam na przeładowanie, teciak nie strzela, teraz dopiero, no ale zginął i punkt jest obroniony. A ja mam przed sobą jeszcze V 3002, tylko że nie mogę złapać przestrzału. No i przede mną są dwa niszczyciele. Jeden, ten bardziej po prawej, jedzie w stronę punktu, a w międzyczasie jeszcze na gonga załapał się IS. No i przyjechało M36. Przeładowany już jestem. M36 bardzo ładnie wycofał się tak, żeby można było wsadzić mu pocisk w bok. Jako że pojazd bardzo miękki, to też chętnie tą bułę przyjął. No i jest przede mną jeszcze jeden niszczyciel. Jest tam na dystansie jeszcze pojazd, na szczęście stamtąd przestrzału nie ma. No widać, że to jest M36, bo bitwa nagrywana jest z powtórki i te znaczniki są podświetlane w dużo większej ilości niż normalnie w bitwie. Wtedy tego nie wiedziałem.
I tak się trochę czaiłem z tym wyjechaniem na M36, no ale udało się, nie ma co dalej się tym zajmować. Stąd szukam przestrzałów na czerwonych, którzy jadą na środek, a okazuje się, że VK3002 przyjechała sobie na punkt, nie patrzy w moją stronę, pokazuje bok i w ten sposób kolejny raz punkt został obroniony. Pierwsza myśl, żeby zjechać na dół, no ale przy punkcie B na środku mapy jest czerwonych całkiem sporo. No i tu przede mną T34-57, a na górce stoi Tygrys E, więc najpierw Tygrys, no i teraz T34-57, strzał nieudany, a Teciaka rozwali w tym momencie nasza FK. Kolejne podświetlenie, kolejna VK, jest tu jeszcze M4, też bokiem ustawiony, też zniszczony, IS-1. Tu mi pomogli drużynowi, a szkoda, bo to był pewny frag. I ponownie w stronę punktu przyjechał czerwony, tym razem Tygrys H1, wyłapane zielone, Tygrys rozwalony. No i jeszcze raz chciałem jechać na dół, ale do punktu B, który przed chwilą straciliśmy, podjechało dwóch czerwonych i to nimi chciałbym się zająć, pomóc tam naszym. Jak tylko pokaże się jakiś przestrzał, to oczywiście trzeba będzie się tych czerwonych pozbyć. Tutaj jeszcze na dole PZ przeskoczyła i pojechała dalej. Nie będzie szansy na strzelanie do niej. Poginęli czerwoni przy punkcie B, a punkt C zaczął przejmować nasz lajcik. Raczej tutaj już nie ma co stać. PZ wjechała na górkę, nie mam podświetlenia, przez chwilę było, ale PZ wzięła i zginęła. Czerwoni zostali już praktycznie na linii swojego respa. Można się stąd zwijać i tak trochę dla odmiany pojadę sobie tą drogą. To nie jest bezpieczny wyjazd. Mam tu podświetlony M44, troszkę dalej jest SU-85, M44 ustawiony bokiem, łatwe obrażenia, przeładowanie i strzał w amunicję.
Wyjechało SU-85, ale zanim zdążyłem przeładować, to SU zginęło. No i w tym momencie już czerwoni praktycznie nie mają nic do powiedzenia, są zamknięci na respie. Tu po lewej stronie jest ich trochę więcej, pewnie będzie im łatwiej. Po mojej prawej są dwa pojazdy, jest VK 3002, jeszcze rzut oka na lewo. No i VK wyjechała za skały, strzał w wieżę, duże obrażenia na załogantach. VK w tym momencie się jeszcze wycofuje, akurat nie ci załoganci dostali obrażenia, no ale zatrzymana, ściągnięta gąsienica. Od respa wyjechał niszczyciel, tam się zajmuje nim mój plutonowy, a ja podjadę sobie do tych dwóch graczy od tyłu. Mam nadzieję ich zaskoczyć. Jest tutaj ta VK i jest też Tygrys H1, strzał w wieżę. Rozwalony zamek, na chwilę będzie spokój z Tygrysem. Czekam na przeładowanie, a Tygrys zasłonił mi fałkę. Czuję się tu w tym momencie bardzo bezpiecznie. Oba czołgi mają krytyczne uszkodzenia. Rozwalony Tygrys, no i któryś z drużynowych rozwalił też fałkę. Po tym strzale do Tygrysa dostałem do użycia bombę atomową, tylko że raz, że nasi już byli na niebie, a dwa, że i tak zostało za mało czasu, żeby tą atomówkę wyrzucić. I tak bitwa wygrana z 12 fragami i dwoma zdobytymi żółtymi medalami, jednym czołgiem pograne. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki, które udało mi się ocalić z oryginalnego nagrania. I to już wszystko. Cześć.